Był już koszmar Alicji w Krainie Czarów, był także zły czarnoksiężnik z Oz. Teraz pan Jonathan Green wziął na tapet innego bohatera klasycznych bajek Disneya, czyli Piotrusia Pana i Nibylandię. I z tej klasycznej bajki zrobił grę książkową, którą otrzymałam od wydawnictwa Muduko, za co bardzo serdecznie dziękuję. A gra ta nazywa się Nibylandia, tu żyją potwory. W tej grze mamy do wyboru 4 postaci, a są nimi Wendy, Piotruś Pan, Tygrysia Lilia i Kapitan Hak. Jednakże w zasadach możemy wyczytać, że w środku fabuły ukryta jest jeszcze jedna postać. Kto nią jest? Niestety nie wiem, nie udało mi się ją odkryć, jednak nawet gdybym ją odkryła, to nie zdradziłabym wam jej tożsamości. Co do tych 4 postaci, to każda z nich ma 3 cechy, a są nimi zwinność, walka i wytrzymałość. Nie zabrakło też zdolności specjalnych, których tutaj jest aż 10. A są nimi znawca bestii, znawca skorupy ziemskiej, latanie, hieroglify, znawca roślin, znawca mórz, siła woli, pióro jest silniejsze, znane z poprzednich gier tego autora, tropienie i gwiazdko spełnij życzenie. Te specjalne zdolności są dokładnie opisane w zasadach gry. Dodatkowo zdolności specjalne mają ograniczenia. Wszystkie poza lataniem możemy użyć tylko trzykrotnie w trakcie naszej całej rozgrywki. Jedynie latanie możemy użyć 10 razy, ale to jeszcze nie koniec, dlatego że tutaj każda postać ma swojego towarzysza. A poza tym możemy też zdobyć wierzchowca. Na start tylko Tygrysia Lilia ma swojego wierzchowca, natomiast w trakcie fabuły innymi bohaterami również możemy takiego zdobyć. Mi niestety takiego nie udało się zdobyć. Do kwestii towarzyszy jeszcze w tej recenzji wrócę, więc teraz przejdę do kolejnego tematu. Jeśli chodzi o panów, to oni mają przypisane zdolności specjalne i tutaj nie możemy ich absolutnie zmienić. Natomiast panie mają przypisane dwie zdolności specjalne, a dwie możemy wybrać. Jednak nie ze wszystkich zdolności, tylko z określonych zdolności, które zostały im przypisane. Będziemy też zdobywać hasła, chociaż tutaj Wam powiem, że ja w ciągu 3 rozgrywek zdobyłam tylko jedno hasło, z którego niestety nie zdołałam skorzystać. Ponadto postacie na start mają także przypisane przedmioty, które w trakcie rozgrywki niestety będziemy albo tracili, albo je będziemy zachowywać do końca opowieści. Będziemy również zdobywać nowe przedmioty, które oczywiście zapisujemy na karcie przygody. Nasz wierzchowiec, jeśli go zdobędziemy, także ma miejsce na swoje statystyki, czyli zwinność, walkę i wytrzymałość. Na karcie przygody zaznaczamy, czy nasz towarzysz jest z nami, czy też nie. Każdy bohater ma swój własny symbol. Symbolem Piotrusia jest zegar. Jeśli przy paragrafie będzie zegar, to tego paragrafu nie czytamy, tylko odejmujemy od niego 20 i idziemy do nowo powstałego paragrafu. Każdy bohater ma swój indywidualny symbol. Jeśli ten symbol zobaczymy przy paragrafie, to oczywiście go nie czytamy, tylko w zależności od danej postaci będziemy musieli Albo do tego paragrafu dodać jakąś liczbę, albo ją odjąć i pójść do nowo powstałego paragrafu. Nie będę się w to bardzo dokładnie zagłębiać, bo to mamy bardzo dobrze omówione w zasadach na początku gry, więc płynnie przejdę do walki, bo ona także tutaj występuje. Do walki możemy używać albo kości, albo kart, albo to olać i po prostu nie używać niczego i uznawać, że każdą walkę czy test danej umiejętności wygrywamy. Jednakże to nie gwarantuje nam zwycięstwa, o czym boleśnie się przekonałam. Wracając do tematu kości, to te konkretne kości dostaniecie wraz z ołówkiem, zakładką i woreczkiem do przechowywania tych komponentów, jeśli kupicie grę w zestawie specjalnym, który Wam polecam. Używając kości rzucamy dwie z nich i wynik sumujemy. Do wyniku kości dodajemy liczbę, która jest przypisana do naszej walki. Jeśli mamy inicjatywę w danej rundzie, to tymczasowo dodajemy jeden punkt. Wynik, który otrzymujemy, jest naszą aktualną walką w tej turze. Tak samo robimy dla przeciwnika. Kto ma większy wynik, wygrywa w niej. Przegrany odejmuje 2 punkty, chyba że toczyliśmy walkę wierzchowcem. Wtedy przebiega ona identycznie, jednak wtedy odejmujemy 4 punkty. Jeśli wartość naszej walki i naszego przeciwnika jest taka sama, to rzucamy kością. Jeśli liczba jest parzysta, to odejmujemy 1 punkt od obu walczących. Jeśli liczba ta jest nieparzysta, to nikt nie odejmuje sobie żadnych punktów. W obu tych przypadkach w kolejnej rundzie nikt nie ma inicjatywy, czyli nikomu nie dodajemy tymczasowo jednego punktu do walki. Zamiast kości możemy też używać kart. Wtedy używamy standardowej talii 52 kart bez jokerów. Wtedy zamiast 4 kości wyciągamy dwie karty. Jeśli mamy rzucić jedną kością, wyciągamy jedną kartę. Walety, damy i króle są warte 11 punktów, a asy 12. Co ciekawe, wyciągnięte karty można odrzucić albo włożyć z powrotem do talii. Jak mówiłam wcześniej, możemy też nie używać żadnych kart ani kości i uznawać, że każdy test i walkę będziemy wygrywać. Poza walką będziemy też testować nasze umiejętności. Jeśli testujemy walkę i zwinność, to rzucamy dwiema kośćmi, wynik sumujemy. Jeśli suma jest wyższa od testowanej umiejętności, niestety test nam się nie udał. Jeśli natomiast jest niższa lub równa, zdaliśmy test. 4 kości rzucamy, testując wytrzymałość. Jeśli suma na kości jest wyższa od naszej wytrzymałości, to mamy pecha i niestety nie zdaliśmy testu. Jeśli jest niższa lub równa naszej wytrzymałości, zdaliśmy test. Od czasu do czasu będziemy też testować poziom buntu, który jest przypisany tylko do haka. Rzucamy wtedy jedną kością. Jeśli liczba na kości jest wyższa lub równa wartości naszego buntu, test zdaliśmy. Jeśli jest niższa od wartości naszego buntu, niestety test się nie udał. Dodatkowo mamy też kartę spotkań, w której to zapisujemy walkę i wytrzymałość naszą oraz naszego wroga. To chyba wszystko, jeśli chodzi o zasady, a teraz Wam powiem, jak w tą grę mi się grało. Na początku gry mamy także mapę Nibylandii, a w zasadach mamy napisane, by rysować własną mapę. Grając Piotrusiem mamy dokładny opis, co gdzie się znajduje, więc bez trudu taką mapę można narysować. Jednak jak mówiłam wielokrotnie, kartograf ze mnie kiepski, to po pierwsze, a po drugie kompletnie nie umiem rysować, więc nie rysowałam mapy, Dodam od razu, że da się w taki sposób też grać, zwłaszcza że mamy tą mapę Nibylandii, która nam pomaga w trakcie gry. Ja zrobiłam jej zdjęcie i po prostu nanosiłam na komórce różne wskazówki, które gra mi dawała. Jeśli wy lubicie rysować mapy, to na pewno będzie to dla Was dodatkowy atut tej gry. Podczas pierwszej rozgrywki wybrałam Piotrusia Pana. Chyba każdy doskonale pamięta osobowość tego nicponia, jednak tutaj on został przedstawiony zupełnie inaczej i to już nie jest ta sama postać. I wiecie co? To bardzo dobrze, bowiem tamten Piotruś kompletnie nie wpisałby się w tą wersję Nibylandii i w tą historię. Ten Piotruś jest inny, zmienił się nie tylko jego charakter, ale i ciało. Bowiem jego ciało jest mechaniczne, dzięki temu się nie starzeje, jednakże to nie oznacza, że jest nieśmiertelny. Bowiem jego sztuczne serce kiedyś przestanie bić, a chłopiec niestety umrze. Dodatkowo jego osobowość współgra z tym, co on tutaj przeżył. Chociaż nadal jest w nim ta cząstka tamtego Piotrusia, jednak moim zdaniem autor usunął te cechy, które były w chłopcu po prostu irytujące, patrząc na niego po prostu starszym okiem. I dzięki temu uczynił go ciekawszym bohaterem, mającym dług wdzięczności nie tylko wobec osoby, która go takim zrobiła, ale i wobec plemieniu Akala, którzy także pomogli go ocalić. Niestety w tej wersji Nibylandii zagubionych chłopców nie ma, troszkę szkoda, trochę mi brakowało tych urwisów, jednak w sumie po dłuższym zastanowieniu to oni by się tutaj nie wpisali. Jest natomiast dzwoneczek, który tym razem jest mechaniczny i pomaga nam w walce. I to właśnie on jest towarzyszem Piotrusia. Blaszany dzwoneczek, jeśli towarzyszy nam w trakcie walki, to odejmuje 2 punkty walki od naszego przeciwnika i tym samym go osłabia. Jednak nie zawsze blaszany dzwoneczek będzie z nami. Pomysł jest naprawdę fajny. Problem w tym, że ja od pewnego momentu nie miałam pojęcia, czy blaszany dzwoneczek jest nadal ze mną, czy też nie. Fakt, były momenty, gdzie byłam w 100% pewna, że jego nie ma i było to uzasadnione, ale później po jakimś czasie znowu się orientowałam, że zaraz, to on jest ten dzwoneczek, czy go nie ma. Ten problem można by było zniwelować całkowicie, gdyby przy niektórych paragrafach był symbol dzwoneczka. Oczywiście grając inną postacią ten symbol byśmy ignorowali, a grając Piotrusiem wiedzielibyśmy na 100%, że dzwoneczek jest z nami. Niestety takiego symbolu nie ma i tego mi tutaj brakowało. Nie mówię oczywiście, że wasza przygoda będzie wyglądać tak samo, bo gra jest bardzo obszerna, natomiast moja przygoda niestety tak wyglądała, że ja w pewnym momencie zapomniałam o dzwoneczku i już do końca przygody grając Piotrusiem nie użyłam go. Niestety grając Piotrusiem nie udało mi się wypełnić misji i zginęłam. W tej recenzji będę się starała jak najmniej mówić o fabule, będę używać różnych ogólników, żeby wam tutaj niczego nie zaspoilerować. Dodam tylko, że ta śmierć nie była z powodu walki, a z powodu nieudanego testu. Bardzo podobało mi się to, że każdą cechę mojej postaci musiałam testować w trakcie całej rozgrywki wielokrotnie. I to jest dla mnie plusem. Dodatkowo, nawet jeśli zdałam test poprawnie, to nie zawsze rezultat był taki, jaki się spodziewałam, że będzie.
I to było fantastyczne, bo to dawało mi taką nutkę niepewności. Okej, test zdałam, ale czy aby na pewno to da mi pozytywny rezultat, czy też wprost przeciwnie? Może ja tego testu wcale nie miałam zdać. I to było naprawdę świetne. Poza tym te zdolności specjalne również miałam możliwość wykorzystać i to wielokrotnie, chociaż tutaj przyznaję, że ja jestem osobą, która zawsze te umiejętności oszczędza, a na końcu się okazuje, że zamiast je używać, to po prostu użyłam jedną czy tam dwie, a resztę nie użyłam, bo zawsze sobie myślałam, że dobra, zostawię je sobie na późniejsze etapy gry, no ale oczywiście tych późniejszych etapów nie było, bo zginęłam. Choć i tak ta przygoda była bardzo długa, to nie tak, że zginęłam od razu na początku tej przygody, nie zginęłam, myślę, że za połową tej przygody, no ale finalnie zginęłam, nie udało mi się wszystkich zdolności wykorzystać, ale miałam taką okazję, tylko że z niej nie skorzystałam. Ciekawe też jest to, że pan tutaj jest w tej wersji akronimem. Grając Piotrusiem spotkałam też pozostałe trzy postaci. Fabuła była bardzo zróżnicowana. Były momenty, które były dynamiczne, w których była walka, w których testowaliśmy cechy. Dużo się wtedy działo, ale były też momenty takie wyciszenia, w których to poznawało się charakter Piotrusia, jego interakcje między nim a Wendy i Tygrysią Lilią i to było bardzo fajne. Chociaż brakowało mi wtedy tego dzwoneczka, bo o nim wtedy nie wspominano, jednak tego typu momenty mi się tutaj bardzo podobały. Dodatkowo w takich momentach gra też pozwalała nam odnowić wytrzymałość, co było oczywiście dodatkową korzyścią dla mnie. Co do wyborów, to naprawdę czasami było mi ciężko i długo się zastanawiałam, co ja mam tutaj wybrać, by pasowało do tego konkretnego Piotrusia. W tej rozgrywce używałam kości do testowania cech i do walki. Okej, mówię o tej fabule i mówię, ale pewnie wy się zastanawiacie, co jest naszym celem. Naszym celem jest zdobycie trzech przedmiotów i tutaj nie będę wam dokładnie mówić, czym są te przedmioty, jednak są one związane z przepowiednią powtarzaną w plemieniu Akala. Naszym celem jest je zdobycie i przekazanie plemieniu Akala. Mi to się niestety, grając Piotrusiem, nie udało. Grając Piotrusiem mogłam wybrać konkretny przedmiot i po niego się udać. Grając Piotrusiem bardzo dokładnie tą legendę poznajemy. Wiemy dokładnie, o co chodzi i dlaczego te przedmioty są tak bardzo istotne i jakie będą konsekwencje, jeśli ich nie zdobędziemy. To, co jeszcze bardzo mocno tutaj mi się wybiło, to to, że każda z postaci, którą zagrałam w tych rozgrywkach, zwracała uwagę na coś zupełnie innego. Jeśli chodzi o wygląd Nibylandii, jeśli chodzi o to, jak ona postrzega ten świat, i to mi się bardzo podobało. Swoją drogą sama Nibylandia też tu żyje. Jest ciekawa, są miejsca mroczne, są piękne, są dziwne, jest fauna, jest flora, która może nas niespodziewanie zaatakować i to też mi się tutaj podobało. Po śmierci Piotrusia czułam ogromny niedosyt i bardzo chciałam zdobyć ten przedmiot. Kusiło mnie, bardzo mnie kusiło, żeby troszkę oszukać i żeby kontynuować tą przygodę Piotrusiem, ale uświadomiłam sobie, że ja chyba w każdej grze z tego cyklu Muduko oszukuję i nie gram fair, więc tym razem postanowiłam, że nie będę oszukiwać i po prostu wybiorę kolejną postać. Kolejną postacią, którą wybrałam, był Hak i Nie będę ukrywać, ta postać jest po prostu świetna. Nie zmieniono jego charakteru, to jest nadal ten przystojniak, który fakt ma napady złości i potrafi pomiatać załogą, ale równocześnie ma w sobie coś przyciągającego. Towarzyszami Haka jest jego załoga i to właśnie im możemy wydawać rozkazy, jednak nie należy być dla nich zbyt surowym, bo niestety będą się buntować. Ten bunt będzie też rósł, jeśli załoga uzna, że nie w taki sposób się zachowaliśmy, jak powinniśmy, co też jest ciekawym pomysłem. Powiem wam ogólnie, że Hak jest świetny, po prostu uwielbiam tą postać. Rozgrywka nim była diametralnie inna. W tej rozgrywce już pierwszy wybór to naprawdę ciężki orzech do zgryzienia. Świetne też jest to, że Hak postrzega Nibylandię zupełnie inaczej niż Piotruś i zwraca uwagę na zupełnie inne możliwości, które ta wyspa oferuje. Dodatkowo początkowo ma też inny cel, który przez Piotrusia oczywiście ulega zmianie. Bowiem w tym momencie, po tym co się stało, jego celem jest zemsta na Piotrusiu. W tej wersji Hak jest inteligentny. To nie jest prosty pirat. On doskonale wie, co zrobić, by to chłopak sam do niego przyszedł, a nie by on się za nim uganiał. Hak w trakcie fabuły dowiaduje się o tych trzech przedmiotach, które Piotruś chce zdobyć i reszta oczywiście postaci, i postanawia je zdobyć przed nimi. I tutaj również mamy wybór, po który przedmiot najpierw się udamy. Przygoda z Hakiem jest dynamiczna, szybka, wartka. Świetnym pomysłem jest to wydawanie rozkazów naszej załodze, które jest obecne nie tylko kiedy jesteśmy na statku, ale i kiedy jesteśmy na lądzie. Jedyne zastrzeżenie odnośnie tej opcji, które tutaj mam, to to, że ona pojawia się bardzo sporadycznie. I troszkę szkoda, że nie pojawia się ona częściej, bo to jest naprawdę fajna opcja, a mam wrażenie, że nie do końca jest ona tutaj wykorzystana. Chciałabym, żeby ta opcja występowała częściej, żebym miała większy wpływ niż realnie ona tutaj występuje. Być może też jest tak, że pod koniec gry ta załoga jest częściej używana i faktycznie ona bardziej wpływa na tą rozgrywkę. Niestety ja nie wiem, czy tak jest, dlatego że zginęłam, po prostu zginęłam i to znowu zginęłam nie w trakcie walki, tylko testowania umiejętności. No to testowanie umiejętności przy tej grze to po prostu jakiś fatum. Te testy były bardziej stresujące niż sama walka, bo walka tutaj szła mi akurat bardzo dobrze, ale za każdym razem, kiedy miałam wykonać test, to oblewał mnie zimny pot i sobie myślałam, no tak, koniec, zaraz pewnie zginę po raz kolejny. I tak też się w końcu stało, zginęłam, nie zdobyłam tego przedmiotu. Natomiast grając hakiem zdobyłam jedno hasło, którego nie wykorzystałam, bo zginęłam. Zdobyłam też oczywiście różne przedmioty, zarówno grając hakiem, jak i Piotrusiem. Hak także mógł skorzystać z każdej umiejętności specjalnej, która była mu przypisana. Gdy Hak zginął w tej przygodzie, to nie byłam zadowolona i byłam wściekła na los. I naprawdę tyle brakowało, żebym oszukała i grała dalej, pomimo tego, że zginęłam. Jednak z drugiej strony, tak jak wam mówiłam, bardzo <laughs> chciałam być uczciwa, bo w każdej grze tego typu oszukuję, więc stwierdziłam, nie, trzeba być w końcu uczciwym w tych grach I grać według zasad. Chcąc nie chcąc, nie zrobiłam tego, nie oszukałam, tylko zagrałam jeszcze raz, tym razem wybierając Tygrysią Lilię. I jeśli chodzi o Tygrysią Lilię, to wstyd się przyznać, ale ja tej postaci kompletnie nie pamiętam. Jednak wracając do tej gry i do tej Tygrysiej Lilii, to w niej ona chce zostać przyjęta do elitarnego bractwa wojowników swojego plemienia. Początek tej fabuły jest bardzo spokojny, ale możemy go zmienić i wybrać walkę, jeśli chcemy, i ja tak zrobiłam. Tym razem jednak postanowiłam grać bez walki i bez testowania umiejętności. Pomyślałam, że dzięki temu na pewno uda mi się dotrwać do końca. No niestety nie udało się, ale o tym powiem za chwilę. Ta przygoda jest najbardziej dynamiczna, tutaj się mnóstwo dzieje. W pewnym momencie się zorientowałam, że brakuje mi oddechu, odpoczynku, uzupełnienia statystyk mojego wierzchowca, bo to nim toczyłam walki. Chociaż przyznam, że mój wierzchowiec tylko stracił jedno życie, ale i tak chciałam je uzupełnić. Chciałam, żeby była chociaż chwila oddechu, ale tutaj jej nie było. Ta przygoda jest dynamiczna, akcja goni akcję. Czasami wręcz wstrzymywałam oddech, bo tutaj były tak epickie sceny, że głowa mała. Są też nawiązania do pewnego filmu, ale nie powiem Wam, o jaki film oczywiście chodzi, żebyście mogli sami to odkryć. Dodatkowo miałam też wrażenie, że było tu pewne mrugnięcie okiem do jednej z polskich gier. Być może się mylę i ten potwór nie był inspirowany tą grą, ale ja miałam właśnie takie skojarzenie, czytając o nim. Ogólnie ta przygoda była świetna, jednak to, co mnie bardzo zdziwiło, to to, że ta bohaterka wie od razu o tych przedmiotach. Nie ma tutaj żadnego wprowadzenia. Gdybym nie grała Piotrusiem, to nie wiedziałabym czemu. Z jednej strony jest to plus, bo możemy zagrać jeszcze raz inną postacią i uzupełnić naszą wiedzę. Z drugiej strony ten cel pojawia się nagle i trochę tak przypadkowo i brakowało mi choć minimalnego zarysu. Z trzeciej strony to jak najbardziej pasowało do tej postaci, bo ta legenda wiązała się z jej plemieniem, ale mimo wszystko to wyszło tak jakby nagle. A dodatkowo nie dano mi możliwości wyboru tego obiektu. Tylko wybór został mi narzucony. Oczywiście niewykluczone, że stało się tak dlatego, że wcześniej podjęłam określone wybory, które do tego doprowadziły. Być może tak było, niewykluczone, ale nie do końca mi się to jednak podobało. To jest jedyna rysa, jeśli chodzi o tą historię. Poza tym po prostu to było epickie. To było epickie. Dodatkowo udało mi się zdobyć ten obiekt, jednak za straszliwą cenę. Bowiem poświęciłam swojego towarzysza. Choć w sumie miałam taką nadzieję, że on naprawdę przeżyje. Czy faktycznie przeżył, czy też nie? Nie wiem, nie znam odpowiedzi na to pytanie, bo oczywiście dwa paragrafy dalej zginęłam jak kompletna lama. Ale na usprawiedliwienie dodam, że poddałam się tym emocjom i temu, co się tam działo. I to, co zrobiłam, było po prostu hiper epickie w moich oczach. Tylko że okazało się, że na końcu czekała epicka śmierć, ale mimo wszystko to było epickie, a mną po prostu targały tak silne emocje i taka złość na siebie, a z drugiej strony satysfakcja, bo jednak zdobyłam ten przedmiot. Udało się w końcu, tyle tylko, że nie mogłam przekazać go odpowiedniej osobie. I tutaj nie chciałam tego powtarzać, tutaj już nie chciałam oszukiwać, bo tak jak mówię, to było niesamowite. Te emocje były rewelacyjne i to, Było najlepsze przejście. Co ważne, ja tutaj za każdym razem wiedziałam, czy mój towarzysz jest ze mną, czy też nie. A to dlatego, że paragrafy były napisane w liczbie mnogiej, a nie pojedynczej. Dodatkowo, kiedy mogłam go odesłać, to go odsyłałam, a potem w odpowiednim momencie kazałam mu powrócić. Tak jak mówię, to przejście, no to po prostu szapoba. Rewelacja, naprawdę rewelacja. Już nawet par licho to, że ta bohaterka wiedziała o tych przedmiotach. Ja to potrafię wybaczyć, bo to przejście, tak jak mówię, było epickie, przynajmniej w mojej przygodzie. Nie wiem, jak będzie u Was, bo to wszystko zależy od tego, jakie paragrafy wybierzecie, ale moja przygoda była epicka, naprawdę była epicka i to była <laughs> najlepsza przygoda z tej książki. Sama historia Nibylandii też tutaj została podrasowana, jest zmieniona, jest ciekawa, jest intrygująca. Mamy tutaj pewną hipotezę, jednak nie do końca wiemy, czy ona jest prawdziwa. Mi nie udało się tego potwierdzić, więc nie mam pojęcia, czy faktycznie ta hipoteza jest prawdziwa, czy też coś innego się za nią kryje. Podsumowując, każda z tych historii była inna, żaden paragraf mi się nie powtórzył, co mnie zresztą nie dziwi, bo tutaj mamy 900 paragrafów. 900! I to nie są króciutkie paragrafy na dwie linijki. Nie. To często są rozbudowane paragrafy przedstawiające nam świat, postacie czy wrogów w bardzo bogaty sposób. Co do celu, to dla wszystkich postaci, którymi grałam, on był taki sam. Jednakże oni mieli inną motywację. Z innego powodu chcieli ten cel wypełnić. I to było dla mnie plusem. Najbardziej spodobała mi się historia Tygrysi Lili i Haka. Jeśli chodzi o Piotrusia, to ona też była bardzo dobra, jednak przy tamtych fabułach ona była najsłabsza, chociaż tak jak mówię, ona także była fajna, ona była ciekawa, każda z tych przygód miała coś innego do zaoferowania i to mi się bardzo podobało. Z drugiej strony każda też miała coś, co ja bym minimalnie zmieniła, gdybym oczywiście mogła. Zatem czy warto sięgnąć? Zdecydowanie tak. Nawet jeśli niektóre aspekty tej gry nie do końca mi się tutaj podobały, nie do końca mi tutaj grały, to są to solidne historie, pełne ciekawych wydarzeń. Dodatkowo to, co mi nie do końca tutaj grało, niekoniecznie Wam będzie przeszkadzać. Być może będziecie mieć zupełnie inną przygodę, wybierzecie inne paragrafy i Wy nie będziecie mieć tego typu spostrzeżeń jak ja. Nie wspomniałam jeszcze o wykonaniu, a to jak zawsze jest rewelacyjne. Ilustracje są świetne, pasują do fabuły, choć tutaj przyznaję, że nie spotykałam ich zbyt często. Natomiast gdy już w końcu się pojawiły, to naprawdę było na czym zawiesić oko. To natomiast, co bym jeszcze tutaj zmieniła, to wygląd karty przygody. Zupełnie nie rozumiem, dlaczego zostało zmniejszone miejsce na wyposażenie, a miejsce na zwinność, walkę i wytrzymałość zostały powiększone. Zwłaszcza, że w tej grze sporo wyposażenia jednak się zdobywa i nie do końca ma się gdzie to wszystko zapisywać. Także to też jest coś, co ja bym tutaj zmieniła. Nibylandia, tu żyją potwory ma zupełnie inną atmosferę niż dwie poprzednie książki. Nie jest to też gra, która jest horrorem, a przynajmniej moje przejścia horrorowe nie były. To jest raczej książka, która jest akcyjniakiem, która jest grą przygodową. Ciekawym bonusem też jest to, że na końcu gry autor nam zdradza, Czym się inspirował? Mamy tutaj mnóstwo ciekawostek i ciekawych spojrzeń autora. Jednak ja wszystkiego tutaj nie czytałam, bo w pewnym momencie mamy ostrzeżenia, że pojawiają się spoilery. A ponieważ ja finalnie tych misji niestety nie wykonałam, to nie chciałam sobie niczego zaspoilerować i tego akurat dalej nie czytałam. Bardzo mnie ciekawi, jaką jeszcze książkę autor przerobi na grę paragrafową. Ja bym bardzo chciała Wyspy Skarbów, a wy? Napiszcie mi o tym na dole w komentarzu. W tym filmie to tyle, ja wam bardzo dziękuję za jego obejrzenie. Dziękuję wydawnictwu Muduko za podesłanie tej gry paragrafowej do recenzji. A wam polecam kupić edycję specjalną, bo one nie są sprzedawane cały czas, więc warto się pośpieszyć i mieć ją w swojej kolekcji. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!